Cześć, ja nazywam się Damian i witam Was w odcinku Dlaczego moje studio się nie rozwija. I teraz opowiem Wam wszystko, co jest spowodowane tym, że się Twoje studio właśnie nie rozwija, że stoi w miejscu. I tak, zacznijmy od tego, jakie są to problemy. Problemem największym, moim zdaniem, w studiach treningowych jest to, że nie ma nowych klientów. Brak nowych podopiecznych, brak nowych klientów, brak źródła stałego pozyskiwania klientów. To jest pierwszy powód i problem, z jakim się spotykają właściciele studia treningowego. Drugim problemem to jest słaba retencja klientów, czyli klienci nie przedłużają współpracy, klienci po prostu nie mają efektów, nie chcą przedłużyć współpracy, bo właśnie nie ma tych efektów. No i mniej więcej to w ten sposób wygląda lub jest słaba atmosfera, no to też nie chcą przedłużyć współpracy. No i trzecia sprawa, czyli słaba sprzedaż. Jeżeli trenerzy mają co robić, czyli mają te pierwsze konsultacje sprzedażowe, pierwsze treningi próbne, wprowadzające, ale z nich nic nie wynika, to znaczy, że jest słaba sprzedaż. Jeżeli są te treningi, to jest słaba sprzedaż. Jeżeli są na przykład kontakty do osób chętnych na treningi, ale jest mało z nich umówionych właśnie na takie treningi, to znaczy, że jest słaba rozmowa telefoniczna, czyli tak naprawdę to jest też sprzedaż, no bo podczas rozmowy telefonicznej sprzedajesz taki pierwszy trening. I to jest też bardzo duży problem. Ten problem też łatwo dosyć wyeliminować. Jednak zacznijmy od właśnie tego początku, czyli brak nowych klientów, brak nowych podopiecznych. No i tak jak mówiłem chwilę wcześniej, czyli brak regularnego źródła pozyskiwania klientów. No i tutaj są rozwiązania tego problemu dwa. Czyli pierwsze, publikowanie organicznych treści, rolek, postów i tym podobnych, żeby pokazać się na jakby obszarze twoich zainteresowań, zainteresowań twoich klientów, żeby cię zauważyli. Możesz również jakieś ogłoszenia wystawić, gdzieś plakaty rozwiesić, dać wizytówki w jakieś miejsca takie popularne. To jest lepszy sposób niż właśnie publikowanie organicznych treści, ale nadal nie jest to jakiś wybitny sposób, bo nie jest to przewidywalne, nie jest to regularne źródło pozyskiwania klientów. I najlepszym źródłem regularnym aktualnie, no to jest płatna reklama. Dlaczego? Ponieważ wszyscy tak naprawdę posiadają social media. Można sobie zawężyć krąg do tylko twojego miasta, do okolicy twojego studia, przez co trafiasz tylko do osób z tej okolicy. No i po trzecie, te osoby bezpośrednio zgłaszają się do ciebie. I płatna reklama, no to jest tak naprawdę najlepszy sposób. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej, no to wejdź na mojego Instagrama, link w opisie. Tak naprawdę warto zainwestować w płatną reklamę, żeby zwróciły się te zyski, nie wiem, nawet trzykrotnie, czterokrotnie, pięciokrotnie, nawet zdarzało się dziesięciokrotnie, dwudziestokrotnie. Też miałem takich klientów, którzy właśnie włożyli w reklamę, nie wiem, 1500 zł, a wyciągnęli 100 tysięcy, nie? I można to jak najbardziej to zrobić. Druga sprawa, słaba retencja klientów, czyli klienci nie przedłużają współpracy. No i tutaj trzeba Bardzo mocno zadbać o właśnie taką merytoryczną wiedzę, najpierw swoją, a następnie swoich trenerów, żeby ci trenerzy byli też mili, żeby cały ten moment treningu kojarzył się pozytywnie dla klientów, a nie tylko, że muszą przyjść, zrobić pracę, bo muszą schudnąć, tylko właśnie, żeby miło spędzili czas. Ważne jest, żeby zwolnić trenerów, którzy nie posiadają merytorycznej wiedzy lub są nieprzyjemni, robią to tylko i wyłącznie dla pieniędzy i klienci ich nie lubią, nie mają właśnie efektów z klientami, no i są słabi, niechętni do jakby polepszania swoich umiejętności. No i zatrudnić właśnie takich trenerów z większą wiedzą merytoryczną. Mam taki film na kanale, zobacz, jak rekrutować trenerów, aby zbudować świetny team. Poprzedni film warto zobaczyć. No i warto też nauczyć ich, jak to robić, jak sprzedawać, jak komunikować się z klientami. Łatwiej jest zacząć coś od nowa, niż właśnie naprawiać coś zepsutego, ale można zawsze nauczyć jakiegoś trenera, który jest bardzo chętny do takiej nauki. No i trzecia sprawa. Słaba sprzedaż. Sprzedajesz pakiety 4-8 treningów i przez to właśnie nie masz na długo klientów. Ci klienci nie zostają albo w ogóle nie udaje ci się sprzedawać żadnych pakietów, no to jest w ogóle bardzo słaba sprzedaż. Jeżeli sprzedajesz pakiety powiedzmy raz na 10 treningów, 1 na 10 treningów, no to jest naprawdę słaba sprzedaż. Trzeba, aby ta sprzedaż była znacznie lepsza. No i warto zobaczyć moje nagranie ze sprzedaży pakietów 24 i 36 treningów. Ono jest bardzo ważnym nagraniem. Możesz się dowiedzieć z niego wszystko, jak sprzedawać te pakiety. Też kwestia taka, że bardzo ważne rzeczy są, trzeba się nauczyć w praktyce, więc obejrz nagranie, teoretycznie będziesz wiedział, próbuj się stosować do tego. Jeżeli po pierwszym treningu nie wyjdzie Ci to, to obejrz jeszcze raz to nagranie, przeanalizuj, co zrobiłeś źle, co zrobiłeś dobrze. No i jak najbardziej jesteś w stanie sprzedać te pakiety 24, 36 treningów, jak i większe pakiety. I bardzo ważne, najpierw sam się naucz sprzedawać treningi, a potem naucz swoich trenerów. Czyli powiedzmy, jak posiadasz studio treningowe i nie wiem, trenujesz klientów, no to przerzuć to na trenerów, tych obecnych klientów, a sam zajmij się sprzedażą tych pierwszych konsultacji i sprzedażą tych pakietów, żebyś się nauczył to robić i będziesz to robił znacznie lepiej niż trenerzy, bo tobie znacznie bardziej na tym zależy. I później dopiero możesz wprowadzać jakichś powoli trenerów, jeżeli tobie to wychodzi, jeżeli masz wysoką skuteczność, powiedzmy 80% minimum, no to możesz wrzucić tutaj swoich trenerów do sprzedaży takich pakietów i jeżeli trenerzy też będą mieli powiedzmy skuteczność powyżej tam 50-60%, to już też będzie ok i to będzie stały przychód, tak naprawdę pasywny, bo ty nie musisz nic robić, a oni będą też przeprowadzali konsultacje. No i to są główne powody, dlaczego studio się nie rozwija. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, co możesz z tym zrobić, jak możemy my Ci pomóc, to zapraszam do opisu, tam jest link do umówienia się na rozmowę ze mną. Pokażę Ci, co mogę poprawić, jak mogę Ci polepszyć Twój biznes, no i porozmawiamy sobie o całym Twoim biznesie, o całych wszystkich Twoich procesach. No i zapraszam do następnego filmiku.